Siemaneczko, z tej strony Nubek. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić pułapkę na moście. Tutaj już skaczemy. Najpierw będę musiał zebrać trochę drewna. Dobra, już tutaj rozkładam spadachron i lecę. Trochę to może zejść. A dobra, już tu jestem. No i oczywiście wszystko zbieram. O, pizzę sobie zjem. Cyk, cyk. Dobra, już. A wezmę ją właśnie sobie. Bo czasem właśnie o to chodzi, że trzeba, bo to właśnie czasem możesz mie- mie- być bardzo ranny i właśnie to pomaga. Dobra, wziąłem dużo tego. I to tam, tam powinny być skrzynki. O, tu jest już jedna. Cyk, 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 cyk. Czekaj, nie, bo to jest z mojej grupy, czy nie z mojej? Dobra, z mojej to jest z drużyny. To pomyślałem, że nie z mojej, dobra. Ej, no kurde, daj mi przejść, lamusie. No lamusie, no dobra, już. A właśnie, tej, no właśnie. Już wolę to mieć. A, lamus tam nic nie ma. O, tam jest typ. Chyba? W tym? A nie, myślałem. Cyk, tutaj właśnie mamy. Dobra, snajperkę mamy. Tutaj oczywiście sobie wchodzę na górę, to oczywiście jest ten. Dobra, gdzie tu jest ktoś? Dobra, nie wiem. O, dobra, tam jest. Dobra, to sobie przejdę przez ten.
No, zaraz wam właśnie pokażę. A właśnie zapomniałbym. Dobra, to ja stąd idę, bo właśnie miałem wam pokazać tą pułapkę. No już trochę drewna mam, no to powinno starczyć. Zapomniałbym o tym, że miałem wam pokazać tą pułapkę. Dobra, akurat nie wszedłem do tego. Dobra, jadę już. Na tym moście będziemy robić pułapkę właśnie. Właśnie już tutaj sobie to rozwalę właśnie, bo to trzeba, żeby tam było rozwalone to. Właśnie zbombarduję to w jednym miejscu, a potem właśnie to zrobię z drewna tamto. No. Cyk. O dobra, już się rozwala. Dobrze dostał. Właśnie, dobra. Ha, ha, ha. A nie będę wcale go tam bić już. Dobra. Albo dobra, jeszcze z drugiej strony zbombarduję i będę atakować już tam. Dobra, zapomniałbym, to się nie chce rozwalić. I piszcie w komentarzach, co mam następnym razem nagrać, czy U F C, czy Fortnite, czy Minecraft, czy z FIFA coś. Kurde, tam trzeba znowu się wspinać. Nie no, a dobra, nie, tu jest szybko, dobra, to zrobię. No właśnie, bo tam nie było wejść, dobra. Może troszkę być niewyraźny obraz, no bo ja nagrywam z telefonu, bo nie mam kamery i właśnie dlatego też. Dobra, tamten to jest mój akurat. Haha. Dobra. Dobrze. Mam dużo już naboi. Dobra, i z tej strony to... O nie, tego się nie da. No dobra, to... Długo.
I właśnie tutaj, właśnie najbardziej w tym chodzi mi. Dobrze. Kurde. Dobra, już wolę tak jakoś zrobić, żeby jakkolwiek tu wejść. A co ze mną za lamus? Przecież tędy właśnie jeszcze. O kurde. Nie. Nie no, co ze mnie za lamus? On tu wjechał. Ja, i on będzie mnie, dobra. Wiecie co, no widzicie, jak to wygląda, jednak nie róbcie tego co ja. Dobra, to ja już się z wami trzymam, pa.